Witamy w pierwszym wydaniu Leszczyńskiego Miesiąca, w którym podsumujemy miniony miesiąc w Lesznie. A oto co dla Was przygotowaliśmy. Natalia Myślicka, zapraszam. Wielki sukces Krzysztofa Tumko. Kolejna edycja szlifowania bruku na leszczyńskim rynku. Zmagania młodzieży podczas rejonowych mistrzostw pierwszej pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża. Drugie życie elektrośmieci to hasło ogólnopolskiego konkursu ekologicznego, w którym uczniowie z zespołu Ekotrójka w trzecim Elo w Lesznie organizują wielkie zbiórki zużytego sprzętu elektrycznego.
Grupa młodych ekologów z Ekotrójki pod opieką pani Irmy Polaszek z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Lesznie zaprezentowała sposób postępowania z elektrośmieciami.
W najbliższym czasie organizujemy finał zbiórki elektrośmieci, który odbędzie się piętnastego kwietnia na terenie naszego liceum. W ostatnim czasie organizowaliśmy zbiórki makulatury, zbiórki, właśnie cały czas trwa zbiórka elektrośmieci. Byliśmy w przedszkolu Zielony Świat w Lesznie, gdzie przeprowadziliśmy dla dzieci zajęcia właśnie z ekologii i segregacji śmieci.
Organizatorzy przeprowadzili krótki quiz sprawdzający wiedzę losowo wybranych osób spośród publiczności.
Ile pierwiastków może zawierać telefon komórkowy? Czterdzieści. Prawidłowa odpowiedź.
Śpiąca Królewna zagościła w szkole podstawowej numer jeden w Lesznie. Młodzi aktorzy świetnie poradzili sobie ze swoimi rolami. Zresztą, zobaczcie Państwo sami.
Przedstawienie pod tytułem Śpiąca Królewna zorganizowane zostało przez uczniów klasy pierwszej Szkoły Podstawowej numer jeden. Przybyłych gości przywitał dyrektor Robert Frys.
Klasa pierwsza C przygotowała dla Was przedstawienie. Może tego tam nie widać, ale jest napisane, jak ono się nazywa. Widać? No pięknie, umiecie już czytać. Śpiąca Królewna. Zainteresowanie wśród uczniów jest ogromne, szczególnie jeśli oferujemy im jakieś atrakcyjne formy spędzania czasu wolnego, zajęć pozalekcyjnych, ewentualnie brania udziału w tym, co ich interesuje. A to jest właśnie to, czego oni od nas oczekują, żebyśmy im dali oprócz możliwości tego, że będą się uczyli, również możliwość tego, żeby się fajnie bawili.
Aktorzy sztuki tygodniami przygotowywali się do wydarzenia. Zadbali o dekorację, odpowiednie stroje, dopracowali współpracę na scenie, a ich trud opłacił się. Efekt był powalający.
Każda bajka się staje prawdziwa, każde światło i scena ożywa.
Uczniowie bardzo chętnie współpracują, bardzo są aktywni. To jest klasa aktywna w zajęciach pozaszkolnych.
To jest już nie pierwsza nasza inicjatywa, mam nadzieję też nie ostatnia.
O tym, jak wiele może dać od siebie każdy z nas, próbowali przekonać uczestnicy dwunastej edycji biegu Transplantacja to życie. Jak mówili biegacze, nie liczy się wygrana, lecz to, aby pomagać innym.
Już po raz kolejny leszczynianie okazali swoje dobre serca, tym razem uczestnicząc w biegu Transplantacja to życie, którego organizatorami byli uczniowie czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Lesznie. Jak mówił dyrektor szkoły, to już dwunasty bieg.
Ideą tego biegu jest przede wszystkim to, żeby pomagać innym. Wiemy, że wiele osób z różnych, czasami błahych powodów yy, powoduje, że narząd jest chory, czy to jest chore serce, czy wątroba, czy nerki. A często jednak jest to może przykre, że odchodzą osoby, które nagle giną, wypadki czy jakieś inne zdarzenie zatrucia i te narządy jakby były no, nieprzydatne, a poprzez przeszczep tych narządów można wielu, wielu ludziom życie przedłużyć, czy w ogóle dać nowe życie.
Tego dnia w Karczmie Borowej zebrało się około dwustu osób. Były to dzieci, młodzież, jak i dorośli. Każdy z nich pokonał trasę wybraną przez siebie dyscypliną.
Biegnie Pani po to, żeby sam zaliczyć bieg, czy chce Pani osiągnąć jakiś cel, jakieś miejsce?
Nie, nie, dzisiaj, tak jak powiedziałam, biegnę dla idei, dla transplantacji. To jest, myślę, że dzisiaj najważniejsze. No przy okazji oczywiście zrobię trening, ale to jest drugorzędna sprawa.
Na tym biegu wszyscy jesteśmy wygrani i te osoby, które za chwilę tutaj otrzymają pierwsze miejsca, one były pierwsze, ale od tej drugiej strony.
Zawsze uśmiechnięte i pełne energii. Happy Ladies, czyli liderki pięćdziesiąt plus, wzięły udział w castingu do Mam Talent. A oto, co powiedziały po występie.
Ach, zespół, zespół Happy Ladies z Leszna na pewno dał dzisiaj czadu. Udało nam się. Powiem, że e, troszeczkę cicho muzyka była, ale e, fajny był odbiór i wydaje mi się, że zatańczyłyśmy po raz kolejny taniec naszego życia. Czekamy teraz na e, wynik. es em esik dostaniemy przed pierwszym maja. No i pan nam dzisiaj powiedział, jak powiedział, że było sexy.
siedem dni, ponad osiemset dwadzieścia trzy kilometry. Krzysztof Tumko pobił rekord Guinnessa. Kibicowało mu całe Leszno. Mimo wielkiego bólu i zmęczenia, udało się.
Łzy wzruszenia, masa oklasków i liczne gratulacje można było zaobserwować podczas niedzielnego południa w fitness klubie Sporting w Galerii Leszno. Ich powodem było pobicie rekordu Guinnessa w biegu na bieżni mechanicznej przez Krzysztofa Tumko.
Ponieważ jestem takim człowiekiem, że zawsze dążę do wyznaczonego celu, wyznaczyłem sobie wcześniej rekord Guinnessa, że go pobiję. I sobie obiecałem, że jak raz mi się nie udało, no to będę dążył tak długo, aż, aż to pokonam.
Ultramaratończyk przebiegł o jeden i jedną dziesiątą kilometra więcej niż poprzedni rekordzista. Rodzina, przyjaciele oraz mieszkańcy Leszna i okolic wspierali go do samego końca.
Zawsze wiedziałam, że pobiję ten rekord, wierzyłam w niego i, i ciągle w to wierzę, że zawsze będzie i będzie ciągle dążył do swojego celu.
Jest pan z niego dumny?
A bardzo, bardzo, dlatego że ja, no dodam, pracowałem kiedyś w jednostce wojskowej w Lesznie jako oficer wychowania fizycznego, a Krzysztof był żołnierzem, który wyróżniał się na tle innych, także blisko z nim współpracowałem, wykorzystując go do wszelkiego rodzaju zawodów, a był wszechstronnie, że tak powiem, uzdolniony.
Mieszkaniec Zienic zszedł z bieżni równo o godzinie dwunastej. Zgodnie z obietnicą P Z U przekazało dziesięć złotych za każdy przebiegnięty kilometr na cele charytatywne. Czek z sumą osiem tysięcy dwieście trzydzieści złotych wręczyła Małgorzata Chrapek, przedstawicielka firmy ubezpieczeniowej. Pieniądze trafiły już w ręce mamy Karoliny z Krzemieniewa oraz Mikołaja z Leszna. Wszyscy wiemy, że rekordzista jest walecznym i dążącym do celu człowiekiem.
O godzinie czwartej miałem chwilę zwątpienia. Co prawda nie było to, że nie pobiegnę, ale było ciężko dosyć mocno. Ale położyłem się do, na materac, wstałem za kilka chwil i powiedziałem, nie, ja to zrobię.
Już dziś postawił sobie kolejne wyzwanie.
Ale nie wiem, czy, czy właśnie te emocje e, nie będą nam cały czas towarzyszyć, bo Krzysiek ma nowe cele, nowe plany, które są chyba jeszcze bardziej troszkę straszniejsze niż to, co tutaj się działo.
Testy gimnazjalne to dla większości uczniów wielkie przeżycie. Decydują one o tym, do jakiej szkoły się dostaną. O to, jak poradzili sobie leszczyńscy gimnazjaliści, zapytała nasza reporterka.
Znajdujemy się przed gimnazjum numer jeden w Lesznie. To tu, jak we wszystkich polskich gimnazjach, odbywają się testy gimnazjalne.
Przed uczniami egzamin z języka polskiego i innych przedmiotów humanistycznych. W kolejnych dniach zmagać się będą z zagadnieniami z zakresu matematyki i nauk przyrodniczych.
Jakie emocje towarzyszyły Ci podczas pisania testu?
Na pewno był to stres, ponieważ no, przed testami takimi ważnymi dosyć dla nas, uczniów trzeciej klasy gimnazjum, no jest to na pewno jakiś stres i w pewnym sensie trzymamy w garści naszą przyszłość, wybór następnej szkoły.
Były łatwe pytania, chociażby z historii W O S u były wręcz banalne, mi się zdaje. Chociaż może dlatego, że trzeba mieć wiedzę i dużo też trzeba wyczytać z obrazków, z map, z tekstu, z tabelek i tak dalej. I też trzeba czytać po, e, uważnie polecenia.
Lepienie garnków, wystawy, muzyka płynąca prosto z serca Kataryny. Takie atrakcje tylko na leszczyńskim rynku i tylko na szlifowaniu bruku, które jak co roku przyciągnęło tłumy.
Dwudniowa impreza rozpoczęła się w piątek, gdy mieszkańcy uczestniczyli w wydarzeniach kulturowych. Na scenę wyszedł znany leszczynianom zespół Nie strzelać do pianisty, który pobudził zebraną publiczność swoimi utworami.
A jakie macie zdanie o leszczyńskim szlifowaniu bruku? Czy jest przydatna leszczynianom?
Oczywiście to jest bardzo fajna inicjatywa i tutaj wielki ukłon w stronę Stowarzyszenia właśnie Kupców Leszczyńskich, że, że chcą urozmaicić troszeczkę akurat dzisiaj w piątek na przykład Także jak najwięcej takich inicjatyw i wydaje mi się, że bardzo fajny pomysł. Tym bardziej jesteśmy zadowoleni, że to akurat w tym roku na nas padło i że nas zaprosili. Jeszcze raz dziękujemy za zaproszenie.
Między występami odbył się niezwykły pokaz laserowo-multimedialny, który był wielkim zaskoczeniem dla przybyłych. W sobotni poranek na rynku zagościły stoiska kupieckie z rękodziełami.
No tym się bawię od czasu, jak wróciłem z wojska w pięćdziesiątym dziewiątym roku. To od tego czasu takiego bakcyla połknąłem, no bo służyłem w marynarce wojennej, nie? I tak takiego bakcyla pielęgnuję do dzisiaj.
A czy długo się składa taki model?
No bardzo długo, bo przypuśćmy jak ten Bismarck, trzy lata. Właściwie wszystko tak w granicach trzech lat trwa.
Reprezentuję Katarynę, najstarszą, najlepszą, no może nie najlepszą powiedziałbym, ale najstarszą stulatkę. Jest to wielki unikat, bo kataryniarzy nasz w Polsce jest bardzo mało. No a że w Lesznie jest najprawdziwsza Kataryna i prawdziwy kataryniarz, no to wielka frajda. Nie trzeba jechać na most do Pragi ani do Wiednia, <laughs> żeby spotkać prawdziwego kataryniarza.
Dodatkową atrakcją dla pociech były przeróżne gry i zabawy oraz występy uczniów i dzieci z leszczyńskich szkół i przedszkoli.
W plenerowych imprezach najważniejsza jest pogoda. Pogoda była zamówiona i e, spełniona. Także ja uważam, to jest taki najważniejszy aspekt. Występy są cały czas, nawet e, czas artystyczny wydłuża się o godzinę, czyli jak tradycyjnie było do czternastej, to e, tegoroczny jarmark będzie gdzieś najmniej do godziny piętnastej. Obecność tutaj mieszkańców świadczy o tym, że wszyscy są zadowoleni, myślę sprzedający i kupujący i ci, którzy oklaskują swoje pociechy.
Orkiestra Dęta Miasta Leszna wraz z mażoretkami przygotowali występy, które stały się główną atrakcją drugiego dnia szlifowania bruku.
Muzyką i śpiewem starali się przekonać organizatorzy koncertu dla życia i rodziny o tym, jak ważna jest rodzina oraz życie.
W auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej został zorganizowany koncert pod nazwą Koncert dla Życia i Rodziny. Oprawę muzyczną zapewnił zespół Credo, ale nie tylko. Na scenie pojawili się także goście specjalni: Sara Bolka, Przemysław Urbaniak, Natalia Muszyńska i Dominik Zwierzchowski.
Co ma na celu organizacja takiego koncertu?
Przede wszystkim chodzi nam o propagowanie wartości rodzinnych i, i szacunku wobec życia ludzkiego, żebyśmy nie zapominali o tym, jak ważna jest rodzina dla każdego człowieka i gdzieś w tym naszym szarym, codziennym życiu zabieganym pamiętali, że, że rodzina jest tą kolebką, jest, jest najważniejsza i tam zawsze znajdziemy ciepło i dobro drugiej, drugiej osoby.
W trakcie występu dzieci zostały poproszone na scenę, gdzie zatańczyły układ przygotowany przez Marcina Chałupkę.
Teraz lewa.
Mogliśmy zobaczyć także zuchy z gromady Małe Zatorze i sondę nagraną przez Studio szesnaście. Koncert zakończyła piosenka Hawana Gil.
Uczniowie szkół gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych mogli sprawdzić swoje umiejętności ratowania osoby poszkodowanej podczas rejonowych mistrzostw pierwszej pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża. Była to świetna okazja, aby zmierzyć się ze swoimi słabościami.
Dwudniowe mistrzostwa rozpoczęły się od sprawdzenia wiedzy w teorii i praktyce przez uczniów szkół gimnazjalnych oraz średnich. Pytania na teście teoretycznym obejmowały zakres wiedzy na temat udzielania pierwszej pomocy oraz podstawowe wiadomości o Polskim Czerwonym Krzyżu.
Polski Czerwony Krzyż jest organizacją, która zajmuje się nauczaniem pierwszej pomocy. W skład elementu nauczania pierwszej pomocy wchodzi też praktyczna umiejętność udzielania tej pomocy. I żeby to rozpropagować wśród dzieci i młodzieży, postanowiliśmy wrócić do długoletniej kiedyś tradycji mistrzostw pierwszej pomocy. Druga część to jest praktyczna umiejętność udzielania pierwszej pomocy. Występują to pozoranci, czyli osoby, które, które mają pozorne rany, którzy, którzy udają, że coś je boli, i młodzież, która bierze udział w tych ćwiczeniach, musi umieć udzielić tej pierwszej pomocy z zachowaniem wszystkich kanonów udzielania.
A pokaż, jakie masz rany ogólnie.
O, rany tutaj mam otwarte złamanie lewej ręki. Tutaj mam na nodze, o, już zjechał mi się. Ale tutaj też miałem ranę od płotu, bo o płot się zahaczyłem. I na twarzy mam ranę od tego, że się uderzyłem, upadając o ziemię.
Zostałeś uratowany.
Zostałem uratowany, jestem tu teraz i mogę mówić, udzielać wywiadu, jest świetnie.
Zostali, widzimy, że zostaliśmy docenieni przez kilka osób. Naprawdę już wynik może tutaj nie jest aż tak ważny, jak po prostu ta własna satysfakcja, że umiemy pomóc drugiej osobie. Po prostu aż się nam ciepło na sercu robi.
Dobrze, wszystkie drużyny, cztery drużyny, które dzisiaj brały udział w konkurencjach w udzielaniu pierwszej pomocy w odgrywanych scenkach przygotowanych przez organizatora, bardzo dobrze sobie poradziły. Młodzież, która bierze udział w dzisiejszych konkurencjach, ma przekazać informację, że nie należy się bać próbować udzielić pomocy.
Powiadomić właściwe organy, pogotowie, policję, inne instytucje, podejść do osoby poszkodowanej, rozpytać ją, co się, co się zdarzyło, a wielokrotnie spotykamy się tutaj w życiu codziennym, że osoby przechodzą, odwracają wzrok, nawet nie, nie, nie starają się rozpytać się, co się dzieje. W związku z tym inicjatywa bardzo dobra, zespoły bardzo dobrze przygotowane.
Dopełnieniem wydarzenia był pokaz ratownictwa w wykonaniu Państwowej Straży Pożarnej. W etapie szkół gimnazjalnych najlepszymi okazał się zespół z gimnazjum numer pięć w Lesznie. Natomiast ze szkół średnich wygrało pierwsze liceum ogólnokształcące. To oni będą reprezentować swój rejon na kolejnych etapach, które odbędą się w Kole oraz Poznaniu.
To wszystko w tym wydaniu Leszczyńskiego Miesiąca. Na kolejny zapraszamy już za miesiąc.